Witam w tym odcinku. Nie mam rangi na skrzydłowym, więc wbiję i zobaczę, jaką dostanę. Która jest godzina? 17 minut po północy. Ciekawe, jak długo to zajmie wyszukiwanie. Na każdej mapie zagram. Znaczy na każdej. Każdą wyszukuję, zobaczymy. Inferno. O matko. No dobra. Ja jestem rozgrzany, to będzie ciekawe doświadczenie.
Ale ekipę żeście zmontowali, ekipę totalnych
Hello? Okej. Ziomek nie ma mikrofonu. No dobra. I ziomek na longu. Okej. Wezmę sobie uspa. To może być albo bardzo krótki odcinek, albo bardzo szybki. Yo, siema, to ja z montażu. Ja nie rozumiem, co wtedy przeszło przez moją głowę. Po lewo go raczej nie ma. Ale wolałem sprawdzić. Bomby nie wzięliśmy, ale dobra. Na wingmanie tam ciul z bombą. Dobra. Strasznie czuję, że nie jestem rozgrzany. Czuję, że moja ręka to jest drewno totalne. O kurwa. Dobra, tego żebym się nie spodziewał. Bombę mogę w sumie wziąć. Dobra, wezmę tę bombę. Teraz mętlik w głowie jego zrobiłem. Będzie myślał, że jestem wszędzie. A tak naprawdę jestem na longu. O, go play faster, daj mi spokój, gram sobie po swojemu. Hard play dump. Okay. Cry about it. Pit, pit, pit. Fuck. Szybko mnie zdjął. Dostałem insta heada i później w ciało. No było szybkie to. Dobra. No więc spróbuję tak zrobić. Bez flasha. Okej, opłaciło się. Ale nie, ja czuję tak zimną rękę. Dobra, żeby mnie teraz ręka nie zawiodła. Nie zawiodła? Był kurczak. Dobra. Myślałem, że do apsów wlazł, ale no, thank you. Ale jednak siedział na sajcie. Ale ręka nie zawiodła. Ale nie czuję jej kompletnie, jest tak mi zimno w rękach.
Coś tam po rusku pisze. Aż mi się tego nie chce tłumaczyć. Wallhack GG. <laughs> Nie wiem, kto może mieć wallhacka tutaj, ale okej. Oj. Ja myślę, że ostatni gra na szorcie, nie? Kurde. Easy ban. Enjoy, cry baby. Mój ma rację akurat. Bo płacze ten ziomek, że ktoś ma cheata, ale nie rozumiem. Kto? O, to było clean. Co jak co? To mi wyszło. Z tego jestem dumny. Włosy mi wchodzą do oka. Nie teraz. Dobra. <laughs> Włosy musiałem poprawić. No dobra, defa nie kupuję na tym, na Inferno się nie opłaca akurat. Kompletnie. Na skrzydłowych ogólnie. Granie pod bombę się nie opłaca. Aj. One long. Ajajajajaj. I hate. Okay. Myślałem, że polecisz N-word. Oni chyba WP podnieśli, nie zwróciłem uwagi. No to na tyle. Ciekawe, jaką rangę dostanę. <laughs> GG. Gówno burza. Supreme. No dobra, jestem zadowolony. Rangę już mam, więc <laughs> tak właściwie koniec odcinka. Elo.